Siemano, tutaj Mikos. Dzisiaj leci odcineczek z openingu. I gierek dziś... Możemy zagrać sobie jeszcze jedną gierkę. Pamką, bo dzisiaj mi się fajnie nagrało. Może będzie siódma skrzyneczka, kto wie. I liczymy oczywiście na legendę nową, czyli Sandy. Ym, ogólnie tam chyba był youtuber. Gra przeciwko nam. Więc spoko. Ma, miejmy nadzieję, że go pokonamy, bo też... O nie! O nie, on jest dobry! Ja myślałem, że on... Przepraszam widzowie, ale ja myślałem, że to normalnie jakiś Rico gra.
Filip, gdzie ty jesteś?
Przepraszam, że te ścinki, ale koło mnie jest mój brat i gada z Filipem. Filipa już pewnie kojarzycie z odcinków. Ale tutaj staramy tą Shelly dobić się, nie? Przepraszam. Staramy się dobić tą Shelly. O, lepiej to chyba zabrzmiało. Ona ma jeszcze dziewięć... O, już osiemdziesiąt tysięcy życia. Spoko. Ładnie idzie. To let's go z nią.
Plus dwa.
Jeszcze, jeszcze, dawaj!
Ja, ja mam piętnaście. Chodź.
Mm, mój brat za chwilę wbija sześć tysięcy puszek.
Pięć.
I piętnasty rank Gina chyba, tak?
Tak.
No, Gina. A Filip wbija piętnasty rank Shelly. Nie wiem, czemu ma taki mały.
Czternasty.
To czternasty. Może piętnasty dzisiaj siądzie mu jeszcze. Kto wie. Dobra, to my widzę, widzowie, sorki, że nie komentowałem gierki, ale skupiłem się na komentowaniu Bartka i nie mamy niestety kolejnej skrzynki. No to co, otwieramy! Pierwsza skrzynka. dwadzieścia cztery monety, pięć punktów do Karla, pięć, piętnaście punktów do Broka. Kolej... W sumie skrzynek nie będę już komentował. Po prostu sobie ładnie tu otworzymy. Tikety się ładnie nabijają, widzę. No cały czas tikety, a gem, gemów to nie dadzą już. Nie, takie chamy z tego Supercella.
To jest debil.
Mm.
Filip!
Słyszeliście oczywiście mojego brata.
Ten Supercell, on jest...
Raz po raz przeklina, ale no dosyć mocno i później dostaje karę na tablet. No to, to co? To będzie już koniec odcinka. Na razie.
Nie.